Ty, jakby nam się udało, ale bylibyśmy bogaci. No i nie musielibyśmy nic robić. I tak nic nie robimy. No tak, ale wtedy w ogóle nic byśmy nie robili.
Witajcie w Domu Starców, w programie poświęconym grom starszym. Dzisiaj, po wielu, wielu latach ciężkich bojów, w końcu obgadamy sobie Deus Exa, a gdy to już nastąpi, pojawią się wyniki konkursu. Dzisiejsze skojarzenie filmowe to Johnny Mnemonic, czyli William Gibson w najlepszym wydaniu, klasyka klasyki, jest tam też Keanu Reeves, zanim świat poznał go jako Neo.
I want room service!
No i nade wszystko jest Cyberpunk, a to właśnie w sumie on jest gwoździem dzisiejszego odcinka, Cyberpunk. Z uwagi na ogromną rzeszę gotowych na wszystko fanów gry Deus Ex, będziemy dziś szukać odpowiedzi na jedno tylko pytanie. Jaka jest najlepsza gra świata i dlaczego akurat Deus Ex? Deus Ex ukazał się na samiuśkim końcu dwudziestego wieku, w roku dwutysięcznym i rozpoczynał się w ten właśnie sposób. Przylatywały napisy, sratatata grała muzyka, dla wielu już kultowa, uszanujmy to. Pojawiało się standardowe menu, standardowe dla gier opartych o ówczesną technologię silnika Unreal. Rozpoczynaliśmy rozgrywkę i tadam! Pierwsza niespodzianka. Niczym w grach R P G musimy sobie wybrać umiejętności i podstawowe parametry naszej postaci. Wrócimy do tego później, zobaczmy, co podzieje się dalej. Intro, a w nim dwa typki, ręka obściskująca naszą kochaną ziemię, to nie wróży niczego dobrego.
Take it he was agreeable.
Więc Deus Ex ukazuje nam świat roku dwa tysiące pięćdziesiątego drugiego i w istocie nie jest dobrze. Jest naturalnie lekko futurystycznie, ludzie wszczepiają sobie różne cudowne ulepszenia, po ulicach przechadzają się roboty, ale z drugiej strony przeciętnego Kowalskiego dręczy choroba zwana świńską grypą, tfu, przepraszam, szarą śmiercią, na którą lekarstwo jest niezwykle ciężko dostępne, rządy są oprócz tego złe i niczego nie robią, panuje wieczna noc, łe.
Vaccine to go They're behind the problems in Paris.
A bunch of protectionary.
A ci dwaj coś na ten temat wyraźnie wiedzą i tylko knują i knują.
Eliminated.
We've had to endure much, you and I, but soon there will be order again. A new age.
Dajmy im jednak spokój. Oto i sam początek właściwej gry. Perspektywa pierwszej osoby i interfejs wskazujący na rękę Warrena Spectora, czyli twórcy System Shocka, nie z nami te numery Warren. Ale już na tym etapie pachnie czymś niezłym i jeśli jeszcze gracz nie zakochiwał się w Deus Exie, wystarczyłoby przeszedł parę kroków dalej.
Paul, I thought you were in Hong Kong. Welcome to the Coalition, J C.
Gdy przeszedł te parę kroków, spotykał swojego brata, mógł się dokładnie przyjrzeć swojej postaci i wówczas zaczynał działać tworzony latami mechanizm.
Bo jeśli lata dziewięćdziesiąte spędziliście w odpowiedni sposób, czyli chłonęliście kolejne odcinki z archiwum X, tropiliście z Mulderem i Scully kolejne potwory, śledziliście mroczne spiski, po drodze zahaczyliście o Ghost in the Shell, a na dobitkę podobał wam się Matrix, po prostu nie mogliście wówczas dostać bardziej wyśnionej gry. Więc w Deus Exie wcielaliśmy się w agenta J C Dentona, który wyglądał jak Neo. J C był agentem prototypowym, ponieważ ulepszany był nie przez ładowanie w jego ciało kolejnych topornych wszczepów, a poprzez wstrzykiwanie subtelnych nanomaszyn. Dzięki temu nadal wyglądał po bożemu, a jego możliwości rosły. Czyli było to znakomite podłoże dla logicznego systemu rozwoju postaci. W grze za praktycznie wszystko zbieraliśmy punkty doświadczenia. Od rozmów po eksplorację i tymi właśnie punktami pakowaliśmy różne umiejętności. Do tego tu i ówdzie znajdowały się kanistry z nanomaszynami, które służyły nam do ulepszania organizmu Dentona. I co najbardziej radowało serce gracza, wybór ścieżki rozwoju i w ogóle wybory miały w Deus Ex znaczenie. Dobrym przykładem architektury rozgrywki jest pierwsza misja. Terroryści porwali transport tak zwanej ambrozji, czyli właśnie lekarstwa na świńską grypę.
The N S F. They hit one of our shipments.
Zabarykadowali się w Statule Wolności i naszym zadaniem było ich powstrzymać. Ale nasz kochany brat już na początku przypomina nam, że...
With great power comes great responsibility.
Dokładnie, z wielką mocą przychodzi wielka odpowiedzialność i pozwala nam wybrać jeden z przedmiotów, którym posłużymy się w walce z terrorystami. Możemy więc przypakować sobie umiejętność posługiwania się pistoletem i tłuc ich niczym ten Topper Harley w drugiej części Hot Shots.
Easy. We want you to take this one alive and conscious.
Don't shoot. I surrender, and you can't do a damn thing about it.
Except send you back to the people in a body bag.
Albo być nieuchwytni jak wiatr oraz niezauważeni jak, jak coś tam, pójść w łamanie zabezpieczeń i dostać się do ich lidera niezauważeni.
Uh-oh.
Tell me about the shipment, and I'll order the troops to pick you up as a prisoner instead of a corpse.
I think the government made the plague on purpose to get rid of the population growth.
Well done. I will pass on your orders to the troopers.
Albo i to, i to, i owo. Deus Ex pozwalał nam robić co chcemy i gwarantował, że zależnie od naszych wyborów rozgrywka potoczy się inaczej. O wyborach, rozwiązywaniach problemów i konsekwencjach można by długo opowiadać, więc pokażę wam tylko motyw, który kupił mnie. Było to zaraz na początku gry w siedzibie UNATCO. Była to część, w której tylko chodziliśmy i gadaliśmy z postaciami.
You were a little
A line up there.
W tego typu chwilach inne gry zwyczajnie olewały nasze postępowanie. Mogliśmy skakać ludziom po głowach, robić różne bzdury, a tak nie miało to w praktyce żadnego znaczenia. Więc to samo robiłem w siedzibie UNATCO, a za punkt honoru postawiłem sobie demolkę w damskiej toalecie.
I'm your pussy. I'm your pussy, pussy cat. I'm your tiger.
How unprofessional. Uh, expecting a show? Don't think I won't report this.
Możesz mnie pocałować, ty wirtualny tworze. Okazało się jednak, że nie pozostało to niezauważone.
Hello, Mister Denton. I guess you're here to see Mister Manderley.
Let's not waste any time, J C. Get down to the dock.
Yes, get moving. By the way, Denton, stay out of the ladies' restroom. That kind of activity embarrasses the agency more than it does you.
A o tak, a to tylko jeden z wielu przykładów naszej interakcji ze światem. Deus to także naprawdę niebanalna historia, mnóstwo dialogów i naprawdę długa, satysfakcjonująca rozgrywka. Gra miała naturalnie swoje wady, bo przy tak rozległym świecie kulała sztuczna inteligencja postaci i w ogóle, ale... Ale w obliczu ogromu innych zalet mało to komu przeszkadzało. Jeśli więc w grach nade wszystko cenicie sobie fabułę, e, świat, siedzicie w klimatach cyberpunkowych, a jeszcze nie graliście w Deus Exa, postarajcie się go zdobyć i odrobić to zadanie domowe. Nie pożałujecie. I tak oto kolejna misja od Boga została zakończona sukcesem. Deus Ex zaliczył wizytę w domu starców. Zamykając zaś temat konkursu z ubiegłego tygodnia, grę Settlers siedem wygrywa użytkownik Welfrik. Gratulujemy. Natomiast chcąc spojrzeć tydzień do przodu, wielki bój stoczą tym razem gry Interstate siedemdziesiąt sześć oraz Homeworld. Głosujcie jak zawsze w komentarzach. Z mojej strony to już wszystko. Dziękuję wam za wasz czas i do zobaczenia w następnym odcinku z Domu Starców. Cześć!